Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Wiedzieć Więcej. Janusz Sadza, a moim i Państwa gościem jest Jacek Sokal, który wie zdecydowanie więcej.
Dziękuję. Cześć.
Właściwie to wiesz wszystko chyba, tak mi się wydaje.
Nie, przereklamowałeś mnie i pójdzie to na, na, na antenę i, i okaże się, że...
Pójdzie <laughs> świat. <laughs> I będą do Ciebie dzwonić ciągle. Jacka numer... Do, do Jacka numer to y, pójdzie tutaj na dole w, <laughs> w pasku.
Dobra.
Gadamy sobie, Jacek, już tak
Parę lat.
parę lat. E, pytam Cię o różne rzeczy, Ty mi bardzo fajnie opowiadasz o tych rzeczach. I tak dzisiaj postanowiłem Cię zapytać o takie symbole, które powstały kilka, kilkanaście tysięcy lat temu, zrobione no, ręką ludzką najprawdopodobniej, tak zakładamy.
Tak zakładamy.
E, I te symbole bardzo często pokazują takich ludzików w hełmach na przykład.
Z odkurzaczem na plecach.
Albo z odkurzaczem na plecach, albo w jakichś pojazdach na przykład takich.
<laughs> Tak.
Jak myślisz, czy to jest jakieś oszustwo wielkie, mające na celu coś, czy rzeczywiście coś jest na rzeczy?
E, wiesz co, tak z, wracając na, na momencik do konstrukcji naszego umysłu. Nasz umysł musi mieć porównanie, żeby coś wymyśleć. Tak? Musi mieć jakiś system skojarzeń.
Tak.
Więc jeżeli ktoś takie coś wykuł w skale, odcisnął na tabliczkach glinianych, czy też narysował, to musiał się na czymś wzorować. To nie jest możliwe, żeby umysł wymyślił to sobie sam. A zbieżność z, ze strojem kosmonauty no jest ewidentna, prawda?
Dokładnie.
Prawdopodobnie widzowie wiedzą, o, o których obrazkach tutaj rozmawiamy, bo to yy, i w Ameryce Południowej, i przecież jest zawarta w Egipcie yy, tego rodzaju wiedza i odwzorowanie jest w Wedach również, yy, na tablicach sumeryjskich, o których żeśmy tu yy, już mówili.
W Egipcie. Mhm. Tak.
Więc nie jest możliwe, żeby w tamtych czasach prehistorycznych jakiś człowiek mógł faksem czy internetem wysłać: halo, przyjechali kosmici i wyglądają tak, narysujcie u siebie, będzie fajnie, za parę tysięcy lat ludzie to odkryją i będą mieli zagwozdkę. Mamy, tak czy siak mamy zagwozdkę, ale na pewno to się w ten sposób nie odbywało, czyli taki człowiek, który rysował czy rył e, takie wizerunki, musiał mieć jakiś wzór.
na którym się oparł. Czyli musiał widzieć takiego kogoś, taką istotę w takim hełmie, z tym odkurzaczem na plecach, prawda, czy z tym kluczem, jak w Egipcie, ten y, taki krzyż, prawda, wygląda jak klucz, wygląda jak krzyż, różne są teorie, co to takiego było, y, czy też na tablicach sumeryjskich y, manewry, czy operacje na, oni tak z boku byli przedstawiani tak śmiesznie w tej perspektywie, że oni rozdwajają nitki D N A, ewidentnie mamy na tablicach sumeryjskich D N A, no nie, nie podejrzewam, że w tamtym okresie taki pisarz miał do dyspozycji laboratorium i mógł zobaczyć, jak wygląda D N A, więc skąd wiedział, prawda?
Mhm. Tak. Mhm. Ale to są domysły, czy że to jest y, konkretnie akurat y, łańcuch D N A, czy to, to, to są fakty?
Wiesz co, no spróbujmy się postawić w roli takiego człowieka, który to spisuje, tak? To nie jest tak, że kupuje kartkę w papierniczym i długopis i wydaje na to powiedzmy trzy złote, tylko to był proces długotrwały i uciążliwy.
Mhm.
Na przykład, jak już mówimy o tych nitkach D N A. Tam była gliniana tabliczka, która była mokra i on na tej glinianej tabliczce musiał albo coś wyrysować, albo odcisnąć patyczkiem jakieś pismo. Oni takie tam pismem klinowym się posługiwali, ze względu na to, że jak wciskał patyczek, to odwzorowanie tego patyczka było takie klinowe i układ tych klinów coś oznaczał, tak?
I stąd powiedzenie, że coś się zaklinowało, czy nie? Nie, nie, to na inny odcinek.
<laughs> Nie. To z budownictwa.
<laughs>
Na inny odcinek oczywiście. Zresztą z budownictwa też moglibyśmy coś zrobić.
Oczywiście.
Więc jeżeli taki człowiek przystępował do pracy i, i była to, jak widzisz, praca dość uciążliwa, bo później trzeba było tą tabliczkę jeszcze wypalić w piecu, żeby ona była trwała, czyli coś jak cegłę, prawda? Ona się robiła twarda po wypaleniu i był trwały ślad, trwały zapis. No i jeżeli taki ktoś chciałby udokumentować, że przyjeżdżają czy przylatują na naszą planetę Anunnaki i rozplątują węzełki po prostu, bo, bo zaplątał się sznurek, to byłoby to raczej absurdalne, tak?
Absurdalne troszkę, takie banalne, zbyt banalne.
Dokumentowanie tym wysiłkiem rozplątywania sznurka, bo, bo, bo się jakiś Anu zaplątał w sznurek, czy tam jakiś Enki, czy ktoś tam. Czyli, <laughs> czyli bo po prostu wnioskujmy w sposób oczywisty, najprostszy.
<laughs> Racja, święte słowa.
Jeżeli on to dokumentował, znaczy, że było coś to ważnego. Tak?
Mhm.
Przez wieki nie wiedziano, co z tym zrobić, prawda? Prawdopodobnie on również nie wiedział, co, co z tym zrobić, miał to w jakiś sposób podyktowane, no bo co, nie miał mikroskopu elektronowego i nie mógł zbadać, że, że, że to D N A istnieje.
Mhm.
Więc też, jeżeli powiedzmy przyjeżdża król, tak, na dwór i przychodzi nadworny malarz, no to on mu każe czy płaci mu, tak, za zrobienie dobrego wizerunku.
Umowa o dzieło. Tak.
Tak. I mówi, słuchaj, namaluj mnie tak, jak, tak jak jestem, ale ma, wyskoczył mi pryszcz, tego nie maluj.
Tak.
Tak? Namaluj to, namaluj mnie w takiej pozie, żeby, żebym wyglądał groźnie, żeby się mnie ludzie bali, żeby był szacunek z samego obrazu. No i ten malarz, wykonując y, zamówienie, robi coś takiego. Więc mamy prawo podejrzewać, że y, ówczesny skryba y, także dostawał jakieś instrukcje. No, Odciśnij mnie na tej glinie tak, bo to będzie później pamiątka dla ludzkości, że my żeśmy zrobili taki manewr. Rozdzieliliśmy dwie nitki D N A i później żeśmy je złożyli do kupy z różnych innych fragmentów, żeby powstał ta, ta, taki, taki twór jak człowiek. Prawda?
A po co oni to robili, powiedz mi? Czy im tak bardzo zależało na tym, żeby Ziemianin dostał taki przekaz ileś tam lat później? Po, po co oni to robili?
Yy, tą dokumenta- dokumentację?
Chwali, chwalili się. No Anunnaki, po co się chwalili swoją obecnością tutaj?
Mm, dlatego, że w momencie, kiedy oni już osiągnęli te cele, cele mm, materialne, czyli wydobycie minerałów, złota, to y, musieli coś z tą ludzkością zrobić, bo ona zaczęła się namnażać. Spowodowali to, że y, ci robotnicy, czyli my właściwie, ta wersja dwa zero człowieka, zaczęli się mnożyć, y, no i trzeba było coś y, z tym towarzystwem y, zrobić. Zamknąć im na przykład możliwość, y, żeby oni nie, nie przylecieli na, na Nibiru, żeby nie robili kłopotów, tak? Żeby nie byli równi tym bogom. Zresztą widzisz w księdze tak zwanej świętej chrześcijaństwa i judaizmu, czy w Starym Testamencie, w Genesis, takie obawy są wyrażone. Te obawy mają swoje źródło oczywiście w historii Sumeru, ale tam tenże Bóg wyraża obawę po zerwaniu jabłka z tego drzewa rajskiego, a właściwie Edinu. Później w judeo-chrześcijaństwie przedstawiono to jako Eden, czyli tutaj jest bardzo, bardzo duża zbieżność.
Mhm.
To nam wskazuje również na to, że, że zaczerpnięto pierwowzór tej opowieści właśnie z ksiąg sumeryjskich, które zdecydowanie były wcześniejsze. No i jak tenże Adam z Ewą to jabłko sobie spożyli, no to Bóg wraca na zebranie bogów.
Mhm.
To nie jest tak w sposób dosłowny wyrażone, ale on tam wraca i mówi, no teraz człowiek poznał dobro i zło. Oby tylko nie wziął owocu z drzewa życia wiecznego. Czyli coś trzeba było zablokować, żeby móc opanować tą, tą ludność. No i, no i zablokowano, <coughs> tak? Pierwszym takim Manewrem na całej tej społeczności było powstanie religii, czyli niejaki Marduk, to był wnuk Anu według tablic sumeryjskich, był głównym konstruktorem takich implantów w naszym ciele, ale nie tylko w ciele, są to implanty także z wyższych gęstości, których nie możemy zobaczyć. Zamontował pewne ograniczenia, a religia miała za zadanie po pierwsze zablokować wiedzę na temat tego, że my jesteśmy takimi samymi wielowymiarowymi stworzeniami o ogromnej mocy i przekierować naszą energię, ten nadmiar tej mocy, do danego bóstwa.
Czyli klasyczna regulacja informacji.
Czyli klasyczna regulacja informacji. W związku z tym, że, że pomysł był y, przyklaśnięty przez Anunnakich, powstały różne y, takie rody, tak jak rod, ród Lewitów u, u Żydów, którzy zajmowali się tylko i wyłącznie kapłańst- <laughs> kapłaństwem, żeby, żeby móc utrzymać jakby te, te umysły, te serca w ryzach i żeby człowiek nie mógł się dowiedzieć, kim tak naprawdę jest.
Lewitowaniem. <laughs> I skąd pochodzi?
No i to idzie tak już do tej pory, ponieważ wszystkie religie monoteistyczne, ale nie tylko monoteistyczne, wywodzą się właściwie z tego źródła, z tej opowieści. Więc jeżeli mówimy na przykład o pierzastym wężu w Ameryce Południowej, o jakimś Jahwe, Jehowie, czy, czy też o Allahu, to, to mówimy cały czas o tym samym źródle, czyli o tych Anunnakich, którzy postanowili odlecieć stąd, bo już mieli dosyć. Poza tym nasza planeta nie stwarzała dla nich przyjaznych warunków. Okazało się, i to wiemy z tablic sumeryjskich, że organizmy ich starzały, podlegały procesom starzenia dużo szybciej niż, niż u siebie na Nibiru.
U siebie na Nibiru.
W związku z tym to było zbyt szokujące dla nich, jak na przykład z Nibiru przylatywali tutaj w odwiedziny, powiedzmy, rodzice i wyglądali młodziej niż ich dzieci.
Mhm.
Poza tym śmierć fizyczna następowała szybciej, no i to wszystko komplikowało. Nie, to nie było dla nich przyjazne stanowisko pracy. Zresztą niedawno odkryto, że pewien astronauta, przebywając bardzo długo na orbicie okołoziemskiej, zatrzymał, nie że siłą woli, tylko zatrzymały się u niego procesy starzenia. Tak? Czyli w jakiś sposób magnetyzm naszej planety, czy warunki na naszej planecie powodują, że nasze ciała, ich ciała i w ogóle organizmy starzeją się szybciej.
Czemu tak się dzieje? Mówi się, no, że przyjazna planeta, a ona nas doprowadza do, do choroby zwanej starością.
Wiesz co?
Nie wiem, dlaczego się tak dzieje, więc tutaj już pada twoja początkowa teza, że ja wiem prawie wszystko. Nie, nie wiem.
<laughs> Stąd prawie.
Niestety nie, nie potrafię tego wyjaśnić, ale wiemy, że tak jest.
Mhm.
Jeżeli wiemy to z tablic sumeryjskich, a teraz nowoczesna nauka potwierdza nam to na przykładzie tego astronauty, no to znaczy, że, że coś jest na rzeczy i należałoby się do tego przybliżyć, trochę pochylić nad tematem.
Tak.
Sądzę, że nasi naukowcy zainteresują się i powiedzą nam, dlaczego tak jest.
No prawdopodobnie odpowiedzialny za to jest właśnie jakiś gen, który w kodzie genetycznym.
Zresztą z tego... Y, tak, tak. Ja też słyszałem o tym, że, że odkryto taki gen mhm. starzenia się. No i jeżeli nasi inżynierowie y, dokonają jakiejś, y, jakiegoś manewru na tym y, genie, to być może w niedalekiej przyszłości nie będziemy się starzeć, albo będziemy żyli tak długo jak Anunnaki, po osiemset lat. Zresztą ślady biblijne mm, mówią nam o tym, że Noe żył tak długo, że Mojżesz żył tak długo że i podane są lata, w których umarli. Już nie będziemy przybliżać tego, bo, bo to nie w tym rzecz, każdy może sobie to przeczytać. Generalnie Biblia e, judeo-chrześcijańska jest dostępna, prawda? Można to, to sobie e, zbadać samodzielnie. No i my żeśmy, w śladach, my, my żeśmy umieścili to w śladach mitologicznych, a okazuje się, że to wcale nie musi tak być, że ona może podawać fakty, że rzeczywiście taki człowiek żył osiemset lat, prawda?
No ale to by było... Mhm. No to by było nie, w zupełnej niezgodzie <laughs> z, z obecną tendencją depopulacji <laughs> ludzkości <laughs> na Ziemi.
E,
Sugerujesz, że na takiej planecie Nibiru ci ludzie, żyjąc po pięćset osiemset lat,
to nie byli ludzie.
no tak, no widzisz, podświadomość działa, prawda?
Mm.
Tak.
Istoty, nazwijmy je ogólnie, ponieważ tak dokładnie nie wiemy, jak, jak, kim są.
Istoty. Ale się rozmnażali przecież tak samo, prawda, jak, jak nasze stworzenia <laughs> ludzkie.
Tak. Tak, rozmnażali się i tablice sumeryjskie twierdzą, że poprzez kopulację nawet, tak? Jest, jest, jest to bardzo dokładnie opisane, kto kogo i dlaczego i co z tego wynikło.
Mhm. No właśnie, czyli się rodzili, a miejsca za dużo, no Nibiru się nie rozciągała raczej <laughs> plastycznie, czyli może oni byli zmuszeni poszukiwać też miejsc, które mogliby skoloniz- skolonializować po prostu.
Mm. Mamy taką sugestię, że nie tylko nasza planeta została w ten sposób opanowana. Także tak.
O.
Mamy również sugestię, może nawet nie sugestię, otwartym tekstem jest napisane na tablicach sumeryjskich, jeżeli ktoś będzie ciekawy, to tytuł brzmi Zaginiona Księga Enkiego. Enki był synem Anu, według, według tych przekazów. I tam jest zapis, nawet parę zapisów o tym, że część z tej społeczności żyło na Marsie.
że wybudowali tam swoje bazy. Nie była to jakaś duża społeczność, około trzystu osób, istot.
Mhm. Tak.
Także, także ludzi tam prze, przetransportowano, ale, ale to się nie przyjęło, więc te zdjęcia rewelacyjne w internecie Marsa z różnymi budowlami i tam piramidami, one naprawdę mogą być autentyczne. Mogą być to pozostałości po, po działalności na Marsie właśnie Anunnakich.
Mhm.
Tłumaczy się to tym w tym tekście, że z Marsa były lepsze warunki transportowe tych minerałów na Nibiru. Także nawet podany jest powód, dlaczego to zrobiono, tak? Bo nie, nie podejrzewamy raczej takich istot władających taką technologią, że, że będą robili sobie na Marsie bazę tylko dlatego, że, że, że jest czerwony i, i chociaż tak naprawdę <laughs> on chyba nie jest aż tak bardzo czerwony, jak nam się to przedstawia.
Podobno w kolorach tęczy jest. <laughs>
<laughs> To może tam powinni te tęczowe demonstracje przenieść.
Ale to... <laughs> O tym pomyślałem właśnie.
<laughs>
Tak. Tak.
Myślę, myślę, że warto się przyjrzeć temu jeszcze w szczegółach, może w następnym odcinku wytłumaczę, jak to, jak to było, tak?
O, na pewno. Parę, parę, tak, parę pytań mam jeszcze związanych chociażby z tym, że drzewiej jakoś ich częściej widywano, <laughs> a obecnie nie za bardzo.
No,
Ale to porozmawiamy sobie w następnym odcinku.
okej.
Dzięki, Jacek.
Dzięki.
Dziękuję, do zobaczenia.